Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy przechodzić dwa klasyczne hard demony, mianowicie Future Funk oraz Crazy. A są to dwa poziomy, które s- były stworzone w wersji dość wcześnie dwa kropka jeden i oba ćwiczyłem, Future Funk trochę mniej, ale Crazy trochę więcej. Na Crazy zrobiłem trzydzieści cztery do stu, na Future Funk pięćdziesiąt osiem do stu, więc pierwszy poziom, który będziemy robić, to jest Future Funk. Jest to level od Jonathangd, jest to jego najpopularniejszy poziom oraz jest, y, on no, trwa jakieś cztery i pół minuty, taki klasyczny X L od Jonathangd. Okej, trzynaście. Mam nadzieję w ogóle, że się obędzie bez deada na dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, dwadzieścia sześć, zapomniałem kliknąć. trzydzieści osiem. Ajajaj. Kurde, kliknąłem dwa razy, ja powinienem tam raz kliknąć, tylko później powinienem dwa razy. A ja tu kliknąłem dwa razy, gdzie nie powinienem. Kurde, to był najgłupszy dead ever. Ja nie mogę deadem na takiej łatwej części, ajajaj. Oh my god. Nie wierzę. Nawet nie wiecie, co się stało. Chciałem sobie zatrzymać. Okazało się, że puściłem pauzę, jakby zatrzymałem za wcześnie i przez to dedłem do tej ściany. Nie, za wcześnie. Ajajaj, kurde. Nie, te tu na takiej łatwej rzeczy. Ajajaj.
Nie! Kurde, myślałem, że dedłem jako sheep, bo za słabo kliknąłem. Ale kliknąłem jeszcze na robocie, żeby się upewnić, ale za słabo. Kurde, już prawie to miałem. Oh my god. Wy nawet nie wiecie, widzowie, co się stało. Słuchajcie, dzisiaj zacząłem to ćwiczyć i zrobiłem przez przypadek trzydzieści cztery do stu w practice runie, który był w cztery próby. I dosłownie to jest moja pierwsza próba od zera dzisiaj. I doszedłem już do osiemdziesięciu dwóch, do przedostatniej części w poziomie. Zapauzowałem, żeby się trochę uspokoić. Nie! Za wcześnie! Nie wierzę! Za wcześnie kliknąłem. Nie! Nie, kurde! Czemu? Nie, to mogło być to.
Nie wierzę. Ej, zrobiłem w mojej pierwszej próbie dziewięćdziesiąt jeden, w drugiej siedemdziesiąt. I dedłem w mega głupi sposób, nie wiem nawet czemu. Nie wiem, co zrobiłem źle, bo jakby ten ostatni skok duala jest mega inconsistent, ponieważ ja nie wiem, co, co robię źle jakby.
Jest! Jest! Udało się! Bez dziewięćdziesiąt dziewięć faila. Jest! Oh my god! Jest! siedemset prób na Hard Demona. Oh my god, no to tak, ten level jest fajny, ale jest denerwujący. Dam lajka, ale problem jest taki, że trzeba, jak się dednie, to trzeba czekać, dopóki się nie dojdzie z powrotem gdzieś daleko. To jest totalnie klasyczny poziom i cieszę się, że udało mi się go w końcu przejść. No to lecimy z kolejnym, czyli z Crazy. Um, jest to jeden z trzech poziomów z serii. Uh, jest Crazy jeden, Crazy dwa i Crazy trzy. Wszystkie zostały stworzone przez Dawity. I ten poziom trochę ćwiczyłem, zrobiłem y, trzydzieści cztery do stu dwa razy i szesnaście do dziewięćdziesięciu trzech. Więc lecimy. siedemdziesiąt sześć w pierwszej próbie. X D. Nie kliknąłem jakby. Lecimy od zera.
A, ja nie poszedłem za bardzo. Byłem za wysoko, wchodząc do tego portalu, więc nawet jak nie klikałem, to już nic nie mogło mi pomóc. Musiałbym być dużo niżej. Ajajaj. Czasem do tego dedam. Kurczę. Ajajaj, siedemdziesiąt osiem. Za wcześnie kliknąłem dash orba. Ach, nie kliknąłem. Ajajaj. Za późno. Ach. To jest jedno, jeden dead na końcu. Zobaczymy, ile ich będzie. Widzowie, dołączył do nas mikrofon X D i będziemy dalej przechodzić ten level.
Spadło teraz, ale
Gaming.
y, Huge, Huge Happy Computer był do, dodali nowy world, to on był do wydropienia i bardzo łatwo się go dropiło.
Uh!
Ja nie, nawet go nie było pewien.
Stary gaming, gaming, osiemdziesiąt pięć. Nowy best. dziewięćdziesiąt jeden, nie wierzę, dedł na dziewięćdziesiąt jeden.
A ja w Dura, Dura Basic pięć dedłem na dziewięćdziesięciu pięciu i miałem załamanie nerwowe. Potem po dwudziestu próbach przeszłem to i tak dalej byłem takie let's go.
Ah. X D.
Nie podoba mi się tego.
Gaming. Uh! Dobra, lecimy. dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć.
Ja.
<laughs> Lol. Ej, to, to by, to by nie był, to by nie było przejście jakiegoś poziomu bez mojego faila dalej niż dziewięćdziesiąt pięć. Ciekawe, czy kiedyś coś przebije y, Deadly Clubstep y, jako najgorszy hard demon, jakiego grałem.
Deadly Club, Clubstep jest słaby?
No, pamiętasz, jak byłem u ciebie i graliśmy go? Chłopie, on jest tak tragiczny. Ja się przy nim tak rage'owałem.
Pamiętasz Red Worlda?
Tak. Pamiętasz, jak zdobyłem na nim trzydzieści jeden i się wydałem na twoim odcinku?
No, chłopie, ale Red World wyglądał, jakby chłopie był, nie wiem, Easy Demonem.
X D.
A jest...
Jakby początek Red Worlda jest mega łatwy. Tylko potem się robi trochę cięższy.
A jest ja. A jest jak on jest...
Jakby Red World to i tak jest jeden z najłatwiejszych Extreme Demonów.
Co? Chłopie, on jest Extremation?
No.
X D.
Gaming.
Chłopie, on, on się zaczyna jak jakiś taki hard. To chłopie się, jest, to on musi się chłopie kończyć i od tam, nie wiem, ilu procent zaczynać się Tidal Wave, chłopie. Jak myślisz, ile przejdzie tych?
Jest! Przeszedłem!
Bo wiesz, czemu się zdobyłem na, P, na P S, na dziewięćdziesiąt dziewięć?
Jej! Juhu! Like, to był fajny poziom. Ej, mam top, top pięć?
A, nie post.
Nie, czekaj. Raz, dwa, trzy. Top cztery najpopularniejszych hard demonów mam. A przed tym odcinkiem jeszcze miałem dopiero top dwa. Jeszcze przejdę daily level w tym odcinku.
Tidal Wave! Albo, czekaj, jak, jak ten taki yy,
Przeszedłem w jedną próbę daily level. Dobra, więc siema, widzowie.